Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę omówić drugi shake z cyklu, jakie produkty spożywcze jadłem w okresie odbudowy moich jelit, a dokładnie w okresie odbudowy mojej odporności, bo no, ten cykl jest w sumie <laughs> ciężkim nagraniem dla mnie, bo cały czas muszę sobie gdzieś tam, przygotowując się merytorycznie do kwestii, które będę tutaj opisywać, z tyłu głowy mam jednak jakieś traumatyczne przeżycia, bo wybudzanie się w nocy i lęgożycie, palpitacje, jakieś, wiecie, problemy z oddychaniem. Potem się okazało, że to było na tle nerwowym. Jeszcze idąc dalej, problemy z jelitami była zaburzona serotonina. No nieważne, kto ma ochotę, niech sobie zobaczy. Tutaj playlista jest, 3 odcinki, gdzie tłumaczę to szczegółowo. I oczywiście szejki były bardzo ważnym elementem w tej całej układance. Optymalizacja stresu, optymalizacja snu, doleczenie infekcji, bo jak się potem okazało, miałem niedoleczone infekcje, które też powodowały endotoksemię, czyli no, zatruwały, tak kolokwialnie mówiąc, moją krew. No i tutaj właśnie te czynniki też były bardzo istotne, ale jeżeli chodzi o kwestię żywieniową, jeżeli by nie szejki, to myślę, że nie dałbym rady, bo praca, rodzina, no jakieś tam cele w życiu powodowały, że to żywienie było lepsze lub gorsze, z naciskiem na początku na gorsze, ale potem odkryłem, że kurde, to jest bogactwo witamin, minerałów, związków fitochemicznych, tutaj to wszystko jest, zaraz będę to opisywać. Wystarczy jeden shake dziennie, aby dostarczyć wszystkich niezbędnych witamin, minerałów, kwasów tłuszczowych, białka, może białka nie, ale tłuszczów, zwłaszcza omega-3 po części, ala również z orzechów, bo no niestety by były potrzebne DHA, ale tutaj produktów rybnych nie będziemy wrzucać, bo chcę, żeby to było smakowite, a nie dziwne. I drugi shake, który piłem najczęściej w tym okresie, no to była właśnie mieszanka banana, między innymi skrobia oporna, też odegrała bardzo dobrą rolę w kontekście takiego turbo doładowania dla tych bakterii, które znajdują się w jelitach, bo skrobia oporna to jest rodzaj błonnika, jest takim nitro dla prozdrowotnych bakterii, czyli one też mają chęć i więcej siły do namnażania się i do odpierania ewentualnego ataku tych bakterii złych, które jeżeli przejdą w przewagę, no to ten układ odpornościowy jest dużo słabszy, mamy większe ryzyko infekcji, cukrzycy typu drugiego, nowotworów. W ogóle literaturę macie w opisie, możecie zapoznać się, jakie polifenole, które też również tu się znajdują, między innymi owoce jagodowe, to są owoce leśne dokładnie, to jest reprezentacja oczywiście, bo tu może być i morwa, i malina, porzeczka i tak dalej, i tak dalej. To jest opcja polifenolowa, tak to nazwę. Tu możecie sobie zerknąć, jak to wpływa pozytywnie na regulację poziomu cukru we krwi, na zmniejszenie między innymi chorób neurodegeneracyjnych, więc zobaczcie, <laughs> że To, co tutaj jest, może mieć wymiar prozdrowotny długofalowo. Wystarczy, że raz na 2 dni sobie zjemy taki shake, tym bardziej dla osób, które jedzą śmieciowo i nie mają w planach w ogóle zmieniać nawyków żywieniowych, ale jeżeli gdzieś uda Wam się wpleść ten shake, no to macie automatycznie mniejsze ryzyko zapadnięcia na nowotwór jelita grubego, bo to jest praktycznie w 90% czynnik dietozależny, to jak się odżywiamy, częstość wypróżniania, a to, co tutaj jest, no to jest idealny zestaw, żeby tą perystaltykę poruszyć i żeby wyrównać wypróżnianie się. No i też wszelkiego rodzaju wzdęcia, bóle brzucha też w moim przypadku minęły. Pamiętajmy, że jeżeli ktoś ma wzdęcia, zgagę i chce produkty roślinne spożywać, no to żeby pamiętał o tych FODMAPsach, żeby to były produkty low FODMAPs i wtedy też nie mamy efektu wzdęcia, zgagi i tak dalej. Seler naciowy, tutaj ze względu też na polifenole, kwas foliowy, który też powoduje, że te substancje, które znajdują się tutaj, działa synergistycznie. Problemem dzisiejszego świata jest przykładowo to, że naukowcy wychwytują jeden polifenol i koncentrują się na nim, jaki on jest super dobry, a pamiętajmy, że polifenole to jest grupa blisko 8000 związków i one działają na siebie synergistycznie, czyli jak mamy kurkuma, w kurkumie mamy kurkuminę i to akurat jest jeden związek aktywny. I teraz jest literatura, która pokazuje, że sama kurkumina wyekstrahowana nie działa tak dobrze jak sproszkowana cała kurkuma, ponieważ tam są polifenole jeszcze nieodkryte i to tworzy taki zestaw bardzo dobrze działający na nasz układ odpornościowy, czyli cała kurkuma kontra sama kurkumina z piperyną nie jest tak dobra jak właśnie cała kurkuma sproszkowana. Tutaj dzisiaj akurat nie ma kurkumy, ale też mamy odrobinę kakao. To jest jeden z najmocniejszych antyoksydantów, gorzkie kakao. Ja tutaj mam Deco Moreno. Odrobinę, pamiętajmy, żeby to był twist, wariacja. Chodzi o to, żeby te produkty, które tu są, każdy sobie wplótł w swoje żywienie. Oczywiście każdy ma inną kaloryczność i ja też nie będę tutaj mówić 5 gramów tego, 10 gramów tego i tak dalej. Więc tutaj każdy ma swoją własną rękę. Ja przykładowo też płatki kokosowe, wiórki kokosowe. Wiele osób boi się kwasów tłuszczowych nasyconych, a mało kto mówi, że kwas tłuszczowy nasycony to również kwas laurynowy, który znajduje się w wiórkach kokosowych i on ma działanie przeciwbakteryjne, antygrzybiczne, zmniejszające stany zapalne, optymalizujące cały lipidogram, czyli obniżające trójglicerydy. I zobaczcie, kwasy tłuszczowe, jakie one są niezdrowe i w ogóle nagonka jest na te kwasy tłuszczowe, a tutaj literatura nagle pokazuje, że wiórki kokosowe i w ogóle produkty kokosowe są dobre pod warunkiem, że one są jedzone w towarzystwie nieprzetworzonych produktów zdrowych, a nie ktoś Kwas tłuszczowy nasycony w postaci oleju kokosowego zajada przykładowo batonem albo jego żywienie w 90% opiera się na śmieciowym jedzeniu. No to też jest inna reakcja tych kwasów tłuszczowych nasyconych niż w towarzystwie zdrowych, nieprzetworzonych produktów. No i tutaj mamy akurat orzechy włoskie, reprezentant między innymi białka, kwasów tłuszczowych. Jakbym miał Wam powiedzieć, to orzechy, nasiona, pestki to jest grupa produktów, które mają zarówno białko i kwasy tłuszczowe, odrobinę węglowodanów również, ale ja migdały, orzechy, nerkowce i tak dalej zawsze mam w samochodzie, bo jeżeli wiem, że nie mam posiłku takiego pełnowartościowego, to dopcham się przez 2, 3, 4 godziny, mam spokój i białko, tłuszcz, wszystko jest uzupełnione. Też odrobina kwasów tłuszczowych omega-3. I teraz tu masło orzechowe z natką pietruszki. Tutaj sobie pozwolę zrobić taki <laughs> myk. Natka pietruszki bogata w witaminę C i też ma sporo innych polifenoli. Nie będę tutaj analizować. Jeżeli miałbym podsumować to w 5 zdaniach, co powoduje taki zestaw polifenolowo-kwasowo-tłuszczowy i witaminowo-minerałowy, no bo tutaj mamy praktycznie wszystko, no to największy problem, czyli choroby sercowo-naczyniowe są zmniejszane pod warunkiem, że to jest żywienie niskokaloryczne, czyli musimy mieć deficyt kaloryczny. Pamiętajmy, że głodzenie się to nie jest to samo co delikatny deficyt kaloryczny, który jest minimalnym stresorem dla naszego ciała i on też, pamiętajmy, jak mówił Paracelsus, nic i wszystko jest toksyczne, to dawka czyni, że dana substancja czy czynnik jest toksyczny. I tutaj właśnie deficyt kaloryczny jest naukowo pokazane, że osoby, które nie dojadają, mają dłuższe telomery, czyli to jest zmienna odpowiedzialna w naszym DNA za długowieczność. Dlatego też starajcie się, jeżeli nie robicie masy, lepiej nie dojadać niż się przejadać i nie wierzcie reklamom, że nie możecie dopuścić do głodu, bo wtedy układ odpornościowy siada. To jest największa głupota. Co ciekawe, jest wiele badań naukowych, takich statystycznych, które pokazują długowieczność osób, które były w obozach koncentracyjnych i miały stresor w postaci długofalowego niejedzenia, głodu. Te osoby naprawdę miały potem więcej przeciwciał, dużo bardziej paradoksalnie były odporne i zobaczcie, być może to był inny czynnik, który to powodował, no ale tutaj osoby też jasno mówiły, że po wyjściu z obozu koncentracyjnego już nawet nie miały ochoty przejadania się, bo zaczęły doceniać, co to znaczy w ogóle optymalne spożywanie produktów, więc to jest taki hardkorowy przykład, ale też są tego typu badania. Mango ma mnóstwo polifenoli, ma kwercytynę, która też paradoksalnie wpływa na nasze jelita, pomaga uszczelnić kosmki jelitowe, które wychwytują witaminy i minerały. Czyli jeżeli ktoś ma tak zwany zespół nieszczelnego jelita, tutaj może też również mango w tym kontekście sobie zastosować, żeby uszczelnić tą barierę jelitową, żeby ta selektywność, tak dokładnie to się nazywa, wróciła do normy i żeby te niechciane toksyny nie były wchłaniane do krwiobiegu, a potem żyłą wrotną do wątroby i do całego, można powiedzieć, organizmu. Tak na marginesie. No i tutaj oczywiście to robimy w postaci, <laughs> zalewamy to zwykłą wodą. Nie jestem zwolennikiem nabiału, bo mam atopowe akurat zapalenie skóry i wszelkiego rodzaju nabiał w nadmiarze mi szkodzi. Dlatego kto ma ochotę, no to może mleko roślinne. I podsumowując, bogactwo kwasów tłuszczowych, odrobina białka, masło orzechowe, orzechy włoskie, banan, skrobia oporna, pietruszka, witamina C, mango, polifenole, mocny antyoksydant w postaci kakao. No i co? Jeszcze mi się szejk rozwalił. O kur... Wasze zdrowie. Idealna proporcja. Na platformie Motywator Dietetyczny macie więcej informacji, tam w 3 dni nauczycie więcej na temat zdrowych nawyków żywieniowych, niż byś się uczył w własnym zakresie. Jadłospisy, infografiki, ebooki. Teraz rozwijam bardzo mocno strefę związaną z podcastami, z audiobookami. Tam już jest blisko 3 godziny najróżniejszych materiałów, 30 odczytów pięknych. No i tyle ode mnie, bądźcie zdrowi. Jeszcze taka anegdota, bo trochę chory jestem, bo dzidziutek mi się urodził. 3 lata nie byłem chory, bo moim takim motto było po tym okresie, gdzie miałem rozwalone jelita i rzeczywiście zarywałem te nocki, było przede wszystkim optymalizacja snu. No i 3 lata nic, spałem w ciągu nocy idealnie. Potem, jeżeli nie dosypiałem, to w ciągu dnia się kimałem, było wszystko ok. No i teraz trzeci dzień, gdzie śpię po 4-5 godzin ze względu na małą. No i dzisiaj podwyższona temperatura, bóle karku, no słabo się czuję, ale chcę Wam tylko pokazać, jak stres i optymalizacja, w sensie brak tej optymalizacji snu wpływa na nasz układ odpornościowy. Możecie pić litry tego typu szejków, ale natury nie oszukacie. Musicie się wyspać, żeby w ogóle te szejki potem mogły działać. Tyle ode mnie, trzymajcie się.